Dobra, I'm ready.
Gotowy?
No.
No to dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie.
Siema!
I dzisiaj robimy dzikie stuntasy.
I patrzcie!
I właśnie jedziemy i patrzcie, co się stanie tutaj.
Na bank się nie uda teraz.
Teraz, uwaga, pyk! I patrzcie.
No nie poleciałem, tak chciałem!
Patrz, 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 jak lecę.
Gdzie poleciałeś?
Puf! Na plac budowy.
O nie! Poważnie?
No.
Teraz mi się nie udało, wcześniej mi się udawało, teraz nie, znowu, kurde.
A, widzisz, bo ty szop jesteś.
No bo ja jestem szop nielot.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, szopy nie loty nie latają, ale koty zawsze latają i łapią powietrze w cztery łapy.
Chyba w cztery mordy. Dzisiaj robimy stuntasy ogólnie, będziemy śmigać po mieście. No kaj.
Dobra, spróbuj sobie dolecieć na tego. Ogólnie jak lecisz, to pamiętaj, żeby trzymać motocykl pionowo, wtedy lecisz dalej.
Wii! Ale mój motocykl został tam z tyłu, wiesz? Tylko na mordę spadłem. On został, ja poleciałem bez niego.
Py! O kurczę.
Ty chyba ci się nie udało.
Pojechałem po znaku. Gdzie jest motocykl?
Chyba ci się nie... Gdzie jest mój motorek?
O, tu jest, dobra. Dobra.
Oddaj mi moją furę.
Podejście numer 10504.
Ej, motor na dachu mi utknął.
Ale jak jesteś w klubie motocyklowym, to zwróć i wezwij.
Co? A faktycznie mogę sobie.
Specjalnie to zrobili dla stunterów, tę opcję.
Zwróć pojazd. Wezwij pojazd. Jakie to jest w ogóle...
Patrz, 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 patrz! Patrz jak lecę, patrz jak lecę, patrz jak lecę!
U mnie nie latasz w ogóle.
O, patrz gdzie wylądowałem. Ha!
Jakie to jest wygodne. Dobra. Śmigam dalej. Trzeba tu skoczyć. Ej, tu się jeszcze można wybić.
Gdzie?
Czekaj, ja to sprawdzę sobie.
Gdzie? Tu na tym, a?
Nie interesuj się, bo kociej gęby dostaniesz.
Już mam kocią gębę. Chciałem zaznaczyć.
No, co za dranie!
Dobra. <laughs>
Podbijają mnie w ogóle.
Dobra.
Się kurde odbijam od nich.
Boże, jaki ruch uliczny się zrobił!
No, spory jest teraz.
No i tyle w temacie. Dobra, spróbuję jeszcze raz tam, gdzie byłem wcześniej.
Ojejku.
No, dobrze, nie pojechałem jednak.
Ojejku. A ja w auto trafiłem ogólnie, wiesz? Wbiłem się kolesiowi do tego, do auta.
Patrzcie na to. Co się...
Trzeba znaleźć jakieś lepsze... Co, poleciałeś?
Nie wiem, co się stało w ogóle. Ogólnie trafiłem w plandekę jakąś taką przyczepioną, przez którą przeleciałem i pod budynkiem mnie coś tam porobiło.
Ale pani dostała w twarz.
Dziwne rzeczy w skrócie.
Cóż za niegościnne miasto.
Dobra. Okej, zobaczmy. Zobaczmy to miejsce, o której mówiłeś.
Tylko tam masa aut jeździ ogólnie, więc trzeba by na to uważać. Ewentualnie możemy zablokować ulicę.
No jest straszny ruch. Nie no, potrzebowalibyśmy grubego Bertberta do tego.
A Bertbert kurde musiał uciekać, nie? Bo nie mówi się z nami.
No.
Normalnie.
Świetnie, świetnie, cudownie działa ta miejscówka, naprawdę.
Ty się w ogóle nie znasz.
O Jezu, jak się przekręciłem przez to. To nie działa!
No właśnie. Boże, weź ten motor, przesuń tu! Kurczę, masakra.
To ewidentnie nie działa.
O.
Dobra, jakoś inne miejscówkę trzeba szukać.
Ewidentnie.
Trzeba szukać czegoś nowego.
Czekaj. Wiesz co, ja przejadę kawałek może tutaj, zobaczę. Dobra, no ale finalnie...
No przy placu budowy też mi się nie udało, nie wiem czemu.
Ale finalnie na plac budowy nie wleciałeś.
No nie, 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 nie udało mi się.
No to słabizna straszna. No dobra.
Bo ja ci mówiłem, jestem szopem, nie lotem. Ja tam się...
Czekaj, ja tutaj widzę miejscóweczkę fajną.
O, na dole mój leży motorek.
O, tutaj.
Oddaj mi mojego grufiana.
Tylko oczywiście nie może stać tyle samochodów. Jedź, babo!
Po śmietniku.
Jedź stąd! No.
Gdzie ty w ogóle tu jesteś, dobra, gdzieś? Śmigamy znaleźć cię.
Masakra po prostu. Jak mam tam przejechać w ogóle? Jak mam w to się wbić, a? Nie mam żadnego pojęcia.
Ej, a oto?
O, o, o!
No prawie mi się udało.
Dobra.
Ewidentnie prawie mi się udało.
Prawie pykło.
Tylko teraz jak stąd wyjechać?
Tam można wlecieć na ten, do środka. Coś ty zrobił? Gdzieś ty znowu wleciał?
O Jezu. Czekaj, bo się wykręciłem na żywopłocie. No tak mniej więcej, skoczyłem tak samo.
Fuuu.
Identycznie skoczyłem, powiem ci, tak samo wręcz.
Tylko wcześniej wylądowałeś.
Na pysk wcześniej, ale udało mi się.
Patrz, i w drugą stronę jak jedziesz.
Oj, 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 oj.
O, tu, tu, tędy. Tu jedziesz, patrz, i tutaj masz taki hop, siop, hop, siop, siup, siup.
Ło, latam, panie kolego.
No, widzisz?
A, udało mi się.
Dobra. Okej, gdzie tu mamy kolejną miejscówę?
A na ten... Nie, tutaj się pani za bardzo nie uda.
Tu się da.
Gdzie? Jadę.
Na ratusz wskoczymy.
Ja się muszę wykręcić, czekaj.
Tylko. Tak, ja ci wykręcę główkę, jak chcesz.
Na wstecznym.
Jak chcesz, to ja ci pomogę wykręcić główkę.
Oj, o Jezu.
Nie ma problemu.
Jeżdżą te auta, rozjeżdżają motocyklistów, ja nie rozumiem tego naprawdę.
Nie, dobra, jest za mały rozpęd. Nie da się, niestety.
Ja gdzieś tam pod górkę pojadę, zobaczę, może tam gdzieś się uda jeszcze.
Ups.
Jakieś miejsce, jakieś miejsce, jakieś miejsce, jakieś miejsce.
Dobra.
Tutaj nie, tutaj nie. O, może o to?
Czekaj, gdzie tu jeszcze coś? Znaczy można by tu się fajnie wybić. Zobaczmy.
Najlepiej wybić się na plecach innych. Aha.
No to zatrzymaj się. Ci zaraz w pleca wjadę.
Ej, a może na to by się udało? Co to było na końcu?
Dobra, sama ściana to jednak nie jest dobry pomysł.
Sama ściana jest idealna, powiem ci szczerze.
Sama ściana? No. O, a to?
Ej, no tu by się udało chyba na ten znacznik Vinewood skoczyć sobie ogólnie.
O. O, ja tu znalazłem miejscóweczkę. Chodź, chodź, zobacz.
Idę, idę.
Idealna. Żadnych aut ani nic. Nie będzie niczego.
Nie będzie niczego.
Co będzie przeszkadzało.
Gdzie ty jedziesz?
Patrz, i teraz tak. Jesteś?
No jestem.
A, i brum, jedziesz, nie?
No.
Jedziesz, nie?
Tylko mnie uprzeć, w co mam walnąć.
Tu w to. O!
W co? <laughs>
<laughs> Co się stało w ogóle? Co to było?
Tu w to. Tu w to walnij.
Co to miało być w ogóle?
A w co ja miałem walnąć w ogóle?
<laughs> Wiesz co, nie wiem, co się stało, ale ogólnie tyłkiem poszorowałem.
W ten mur na pewno nie.
Nie, właśnie o ten mur z tym płotem. Czekaj, ja troszkę mniejszy rozpęd wezmę, bo coś
Co? Jesteś samobójca.
się zadziało. Patrz, patrz.
Ja muszę patrzeć, gdzie się w ogóle wybijasz.
Pyk, astronauta!
A ole laga mam.
Na wysokości tego budynku jestem, tego obok po lewej.
<laughs> Wyłączyło mi GTA. <laughs>
Co ty gadasz?
No.
A, widzicie?
Czyli jednak trzeba aktualizować sterowniki, ewidentnie.
Trzeba, słuchajcie, moi drodzy, zaktualizować sterowniki z 25 marca, przepraszam, lutego, bo inaczej może wyrzucać wam grę.
Tak. Lutego, bo coś się dzieje dziwnego. No właśnie mi wywaliło, już właśnie wbijam ponownie.
Także ja, Joszelka i Bertbert sobie zaktualizowaliśmy, Skie zapomniał. Łobuz.
No bo taka sytuacja. Co poradzę. Ja ruszam.
Dobra, Skie już wrócił.
Także aktualizujcie sterowniki.
Tak, no sterowniki muszą być zaktualizowane.
Tak, bo GTA się lubi wykrzaczyć. Oczywiście ja teraz swoich nie zaktualizowałem, tylko włączyłem grę, więc pewnie znowu mnie No nie!
Okej, dobra, teraz nie pykło. To!
Wyjechał mi drań pod same koła.
Myślałem, że znowu ci wywaliło grę, nie?
Nie, na szczęście nie. Nie, na szczęście. Jeszcze nie.
Jeszcze nie, dobra.
Aczkolwiek wszystko przed nami. Dobra, śmigam do Pawła.
Okej.
A po drodze będą jakieś dzikie stuntasy.
Dobra. Czekaj. O, z drugiej strony walniemy.
Z drugiej.
Zobaczymy w drugą stronę, czy będzie działało.
Czekaj, jakiś teraz... Potrzeba jakiś murek fajny. Jakiś murek, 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 murek. Mur, mur, mur.
Dobra, dobra, cisnę, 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 cisnę i uwaga! Pyk!
Poleciałeś?
Pewnie, że tak.
W życiu. Oszukujesz.
Chłopie, ja tak latam, że to normalnie, wiesz, hop, hop.
Ty to wszystko w postprodukcji robisz pewnie.
I patrz, i tutaj ściana! Okej, nieważne. Tego nie było, to się wytnie w ogóle.
No właśnie mówię, że wszystko postprodukcja.
<laughs>
To się powycina.
Okej.
O nie.
Ops.
No to mi nie wyszło ewidentnie.
Dobra.
A tak było fajnie.
Czekaj, spróbujemy w drugą stronę jeszcze raz. Nie wiem, czy tutaj w ogóle, może ten płot jakiś taki był lichy.
Ze słabych materiałów zrobiony.
No nie? Nie, ale też zauważyłem właśnie, że coś zmieniło się w GTA, bo już na przykład ciężko o stabilne 60 FPS momentami, naprawdę. OBS-ie nawet spadają.
Nie wiem, no u mnie stabilnie jest wszystko.
No to ostatnio też mówię, że ci nie wyrzuca i nagle ci wyrzuciło teraz, więc...
No bo to była twoja klątwa.
No.
To była klątwa Pawła.
Ewentualnie zerkasz pewnie w momentach, kiedy jest 60, bo u mnie też najczęściej jest 60, ale są chwile po prostu, gdzie widzę kątem oka, tylko że nagle spadło coś tam do 58 na przykład, nie?
No i to tam żadna różnica jeszcze.
Ale zawsze miałem stabilne 60. Zawsze.
Ja mam teraz 61 FPS-ów, 60 FPS-ów, tak w kółko.
A to nie, ja patrzę w OBS-ie, wiesz?
A.
A w OBS-ie mam zablokowane na 60. Więcej niż 60 nie mogę mieć.
<clears throat> No tak.
Jest blokada po prostu.
Na szczęście. Żeby nie zużywać zasobów. Dobra.
Nie no, w rzeczywistości jest więcej, tylko w OBS-ie. O, znowu astronauta mi się włączył.
O co się wybiłeś? O ten murek?
No, no. O. Tylko najgorsze jest to, że chyba stąd nie wyjdę.
No. Ej, wylądowałem na dachu.
<laughs>
Takim fikołkiem w sumie.
O!
Pomóc ci wyjść?
Tak, wsiadaj, chodź tu, wsiądź do mnie.
Albo chciałem atomizera wziąć. Czekaj, idę do ciebie.
A gdzie ty jesteś?
U góry.
To zejdź na dół, wsiądź jako pasażer.
Lecę. Dawaj.
Okej, i musimy stąd wyjechać. Ops.
Ten co skoczył w trakcie.
<laughs>
Drań.
Taka sytuacja. No, dzięki.
Oj, sorry. Zapomniałem, że mam pistolet w ręku.
Boże, normalnie, no typowy szop normalnie, no.
Dostał kolbą w pysk. Dostał kolbą w pysk.
Jak zawsze.
Co jak zawsze, co jak...
Co za... No tak, no zawsze nas zabijasz, po prostu nie wtedy, kiedy trzeba.
Tu się mogę wybić o coś?
No.
Oj, tam raz się zdarzyło, raz nie zawsze.
Wszyscy pamiętają odcinek, jak to ktoś w ogóle policzył. 9 razy rozwaliliśmy Bertberta, tak dla twojej informacji, z czego 6 razy ty mnie rozwaliłeś.
No. <laughs>
W trakcie po prostu walki.
No to idealna statystyka chyba, nie?
No. No to idealnie pokazuje, że po prostu normalnie celować nie umie, no.
Ja po prostu nie celuję w tego, co powinienem.
Łobuz. O! Znowu astronauta! A tu normalnie astronauta działa.
Ej, no u mnie w ogóle nie działa to. Chyba coś popsułeś.
No to tak jak z tym biciem, nie? Że po prostu uderzyć nie umiesz, tylko po prostu od razu bum bum i po tym, po ziomeczku.
No tak.
No. I to po przyjacielu jeszcze, którym współpracujesz.
Ej, no kurde, znowu się wbiłem w płot.
Boże, masakra, teraz się nie... O! Czekaj, muszę stąd... No co ty robisz, kocie?
Twój stan psychiczny się pogarsza.
Boże, co się dzieje?
Jeszcze bardziej? To się da w ogóle?
A mój się pogarsza, bo gram z tobą. <laughs>
Nie skomentuję tego.
No i dobrze, i nie komentuj.
User left your channel.
Dobra, uwaga.
O, o!
Sprawdzę teraz dużą ścianę.
To nie był astronauta, ale wylądowałem na dachu przynajmniej.
Okej, dobra, to tak nie działa jednak. Duże ściany nie zawsze działają.
Dużej płaskiej ściany.
Tak.
Dobra.
Okej.
Wyjeżdżamy stąd.
Dobra.
Ej, czemu mnie policja goni?
A ten, nie od momentu jak mnie zabiłeś?
Nie wiem. Chyba nie.
Nie?
Chyba nie. Kto by się o ciebie martwił, daj spokój.
Dobra, czekaj, szukam kolejnej miejscówy. Czekaj, tu coś widzę.
Tutaj nic nie ma. To trzeba teraz przed policją stuntami uciekać.
O, rany, to było mega.
O nie, potrąciło mnie coś. Chyba umrę.
Tak tego się nie robi. Okej.
Umrę, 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 umrę.
Dobrze i bardzo dobrze. Zdychaj tam, szopie.
Uciekam policji, uciekam policji. Boże, 2 HP mam.
Poza szop. Zaraz ci mogę zrobić, żebyś miał 0.
2 HP mi zostały.
Okej. Ja tutaj patrzę. Próbuję jeszcze raz tą miejscówkę.
Uje.
Nie, to się... Nie, nie, dobra, jednak zwykła ściana nie działa. To trzeba... Nie.
Jednak mogłem sobie strzelić w łeb.
Okej.
Tak też można.
Dobra, i teraz czekaj.
Dobra, idę po auto. Znaczy po furkę moją.
Gdzie my tu mamy? Jedź, panie kocie!
<coughs> Gdzie jest mój motor? Motor.
Dobra, krawężnik mi wybił i to tak kosmicznie.
A gdzie jest mój... A, dobra, jesteś, dobra.
Spoko.
Boże, jaka plama na tym sta po mnie.
Co? Jaka plama?
Na murze po mojej głowie została plama.
<laughs> O nie, no bez jaj, czemu mi nie podniósł motocykl?
Taka sytuacja.
<gasps> O, tutaj coś jest.
Dobra, jadę tam.
Widzę płot.
Jadę do ciebie!
Widzę płot.
What? Ale taki niski?
No taki niski.
A ty przy tym jesteś, dobra, przy... Wow! No.
To nie tak powinno wyglądać.
Zaś mnie
Dobra. O!
rozwaliło.
Jakaś fura. Bez jaj, po prostu co się w ogóle dzieje, no.
Ty się w ogóle na tym wybijasz, czy co?
No tak, zawsze się wybijam.
Tylko...
<laughs> Tylko czasami źle ląduję.
Aha. Ło!
Dobra, tu jest płocik.
Astronauta, stary! Ale jak poleciałem! Kosmicznie.
Ja zaraz tam przyjdę, to mi pokażesz Kaj. Ale ja tylko sobie sprawdzę tutaj ten płot.
Nie wiem, w którym miejscu. No tu to się ładnie wybiłem, stary.
No. Masakra, to było słabe. Okej.
To było bardzo fajne.
Czekaj, a tu?
Tylko trzeba się znowu rozpędzić teraz jeszcze.
W tą stronę?
Jest w ogóle mało miejsca na rozpędzenie się, trzeba będzie, kurde, uważać.
Okej, to jest lipa. Czekaj, no to jest bardzo mało miejsca.
Znowu astronauta!
No.
Ale jak latam?
Gdzie ty masz astronautę?
No kurde, stary. O nie, prawie do śmietnika spadłem.
Gdzie ty się wybijasz?
Tam gdzie mój ten motor leży.
A, tu! W sensie z drugiej strony, tak?
Tak, z drugiej strony, no między tymi dwoma autami.
Okej. Zaraz, zaraz sprawdzimy sobie, o co chodzi.
Między tym białym i zielonym.
Między białym i zielonym. Okej, no to już idę sprawdzić. Czekaj, o. Między białym i zielonym. Dobrze, sprawdźmy.
Dawaj, lecisz.
Strasznie dużo takich, ale ten biały?
A trzeba uważać, no.
O, faktycznie astronauta, tylko taki, wiesz, taki do przodu.
Poleciał.
O, na kontenerze wylądowałem.
O, teraz mi nie wyszło. Mój astronauta teraz nie działa. <coughs>
Zaraz zobaczymy. Czekaj, co by tutaj jeszcze, gdzie by tutaj, o.
Próbujemy jeszcze raz.
Dobra, przejedziemy tak. Zobaczmy.
No to nie do końca wyszło.
Teraz motocyklem poleciałeś chyba, tak?
Tak.
Okej.
Teraz poleciałem w całość.
Dobra, poczekaj, gdzie tu jeszcze? W drugą stronę. A czekaj, tutaj może na... Nie, czekaj, to nie, to będzie za blisko. Tu.
O, tu była spoko opcja.
To może być dobre.
Gdzie? A, idę do ciebie.
Teraz zobaczymy, czy to zadziała.
No, drzewo mnie zaatakowało.
Próbuję się wybić na znaku diamenciku. Tego w sumie nigdy nie próbowałem.
Ej, no oddaj mi moją furę.
Dobra, to nie do końca tak. A może w płot?
<laughs> Odrzuciło mnie.
Coś ci odrzuca, mówisz?
Tak. No oddaj mój motor.
Tak.
Dziękuję.
Dobra, to nie, to było słabe. Kurczę. Niestety mnie krawężnik wybił. Co się zdarza. A tu jest jakiś duży płot.
No prawie astronauta był. Taki na pół metra. O nie!
O!
Znowu mi motorek utknął u góry.
Okej.
Dobra, jestem.
Okay. Weź ten motor tutaj. Dobrze.
Ej, a może o to się da wybić?
Oto?
Oto udało się.
Tak?
Wybiłem się.
Czekaj, idę sprawdzić.
Tylko że nie było astronauty, tylko sobie po prostu wyleciałem na autostradę.
Aha.
Ale to też było ciekawe.
Dobra, to nie pykło. Niestety chyba jakoś tak nie za bardzo machnąłem tak jak trzeba.
I ja do góry jeszcze raz zobaczymy to. Dobra. Teraz tam jak jakieś auto wyjedzie.
A, tutaj. No właśnie mi to nie zadziałało, ale czekaj, walnę to bardziej po prawej.
O nie, spadłem.
No i teraz wszyscy wyjechali!
<laughs>
O!
O, chyba. Oj, spadł. O nie, koteł spadł.
W jakiej pozycji on leży? <laughs>
Koteł spadł, nie wytrzymał ciśnienia.
Wiesz co, po prostu ogólnie problem był taki tylko, że uderzyłem po prostu głową, ciałkiem o most. To mnie zrzuciło.
Ej, czy tu by się dało na ten drugi most wlecieć?
Zrzuciło, zrzuciło, odrzuciło.
O. O.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Pan koteł idzie. Dobra. Pan Kitlik dosiadł.
Trzeba zobaczyć. Muszę się bardziej rozpędzić.
Spokojnie.
Może by się dało tam na ten drugi most wlecieć.
Może nie.
Może tak, może nie, może a kto to wie.
O!
Bo tu za bardzo nie ma czego się chyba wybić bardziej jeszcze.
Co za normalnie.
Nie, nie ma.
Padaka stunty dzisiaj jakieś.
Ale było kilka astronautów, więc nie było tak źle.
No tak, no ale czasem są odcinki, gdzie po prostu cały odcinek super idzie.
Ale nie może być tak non stop idealnie.
I rewelacyjnie.
Uiii! Jak lecę, stary!
Czekaj. A tu są... Nie ma gdzie się wybić po prostu.
Ej, w ogóle przeleciałem przez ten drugi most w ogóle nad nim. To było spoko, to mi się podobało.
Boże, normalnie, co jest grane?
To mi się podobało.
Wszystkie pokrzywy złapałem.
I like it so much. <clears throat>
Zobaczmy, co my tu mamy jeszcze. Gdzie ty jesteś? Kaj ty żeś jest?
Dobra, śmigamy.
O, już wiem, tutaj była jeszcze miejscówka taka. Tutaj? Tu?
Jorzechie, kery, żechie. Gdzie ty jedziesz w ogóle?
No, to nie do końca tak, no ale okej.
Co się wybiłeś w ogóle?
<laughs> Wiesz co, uderzyłem prosto w coś.
W coś.
No w płot.
Okej.
I poleciałem w bok.
Ej, a może o ten płot da się wybić jeszcze? Czekaj, muszę zobaczyć.
O tym tu to sprawdzałem już.
Nie, nie, o ten na wprost tutaj, patrz.
No tak, mówię o tym, no.
<laughs> Trafiłem kolesia idealnie jeszcze.
Ale to tak dziwnie, bo ty zsiadłeś z tego motocykla po prostu.
Dobra, idziemy dalej.
Dobra, ja pojadę może tędy.
Tam na końcu jest, po lewej ściana jest.
Dobra, 360 i lądowanko.
O Jezu, udało się na szczęście wylądować.
Dobra. Czekaj, chodźmy może tędy jeszcze, zobaczmy. Czekaj, co my tu mamy?
A tutaj by się dało?
Chwila. Hej, ty żeś znowu do góry pojechał.
Pojechałem w bieszczady.
Gdzie się... Tu, na tym?
Nie wiem, próbuję tak ogólnie patrzę, wiesz? Patrzę na różne ten sposoby.
Aha. Spoko, spoko.
Ej, a może tu by się dało coś wybić?
Tu, proszę cię, tutaj nie ma... Tu nie ma takiej możliwości.
Jesteś pewien?
Gdzie? No patrz, no patrz, to jest normalnie ile tego tutaj, tego.
Ale mnie rzuca, stary.
No właśnie. Chyba że poczekaj, ja wiem już.
No, co za drań!
Pyk, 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 pyk. Żartowałem oczywiście, nie? To był taki żarcik.
Sceniczny.
Ej!
Co jest?
Co robisz? To był taki żart. Rozbiłem się. Co ty tam? Panie, ty już jakieś wybuchowe tam rzucasz.
Kto ja w życiu?
No nie, no ja chyba, nie?
No tylko ty.
To za koleś.
Ej, przebiłeś mi koło w tym. W moim bolidzie.
Żebyś to ci zaraz przybije zęby.
Leżeć tam, a nie.
Co za typiarz. Normalnie. Oszukista.
Nie ma, sam zacząłeś.
Ja zacząłem?
No oczywiście, oczywiście, że tak.
Nieprawda. No nie moja wina, że czas antenowy się kończy i po prostu chciałem cię skrzywdzić.
No i nie udało ci się. I nie uda ci się w ogóle.
Czyżby?
Ja tak się skitam, czas nie zobaczysz mnie w ogóle nawet.
I czemu ludzie skaczą z dachu?
Bo się boją ciebie pewnie, wiesz?
Ej, gdzie ty w ogóle uciekłeś? Panie Skie.
<laughs> Co jest, Paveł?
Jadę stąd, jadę stąd po prostu. Policja, bierzcie go!
No pokaż się.
To się, ja teraz ci się pokażę.
Kurde. Teraz muszę jeszcze inne auto wziąć. O, jakieś tutaj fajne autko jest, dobra.
To? Czekaj, o nie, czemu tego tutaj nie ma? Dobra.
Infernus? Dawaj go.
O, coś tam leży. To jest twój motocykl?
Gdzie?
Nie. Nie wiem właśnie.
Pyk!
Jaki stunt zrobiłem, widziałeś? Jak poleciałem ładnie?
Jak płoniesz ładnie. <laughs>
Płonie ognisko w lesie.
Płonie skie. Puch! Puch! Skie mnie nie trafi.
Teraz bym cię w powietrzu trafił.
Upadłem!
Leżeć tam.
Wow! <laughs> I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
<laughs> Nie ma podnoszenia się.
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hej!
Na razie się ma, cześć.
Oh.
O nie, policja mnie goni.